Cześć kochani, zapraszam Was na drugą część recenzji figurek psów. Jeśli lubicie tą serię filmów, gdzie recenzuję figurki zwierząt, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z każdym filmem z tej serii. Pies Cocker Spaniel o imieniu Marlo z firmy Schleich dwa tysiące dwadzieścia. Jest on w całości pomarańczowy, bo tego koloru nie mogę inaczej nazwać. Na uszach oraz troszeczkę na ciele ma brązowy kolor w jasnym odcieniu. Jego łapki są jasno-kremowe i troszeczkę na końcach są bardziej białe. Tak samo końcówka ogona. I troszeczkę na brzuchu również mamy takie rozjaśnienie. Nosek jest czarny, tak samo oczy, choć te oczy są bardzo małe. Mamy też różowy język w pyszczku, a samo wnętrze pyska jest po prostu czarne. Cienie na tym piesku są bardzo płynne i widać piękne przejścia pomiędzy tymi kolorami, taki gradient. Jeśli chodzi o tą kolorystykę, to nie jest ona moim zdaniem realistyczna. Te kolory są bardzo sztuczne i raczej takie cocker spaniele nie występują. Możecie sobie zobaczyć porównanie na zdjęciu. Ten piesek ma, jak widać, wyrzeźbioną bardzo długą sierść, w szczególności na brzuchu. Też ogon jest bardzo puchaty i uszy są bardzo ładnie wyrzeźbione, bardzo dokładnie widać na nich wszystkie włosy. Opuszki na łapkach chyba są pomalowane na kolor pomarańczowy albo taki jasno-różowy, ale ciężko stwierdzić, bo ten kolor bardzo się zlewa z kolorem tych spodów łapek. Ogólnie ta figurka jest bardzo mała, ale wiem dlaczego, bo same pieski tej rasy są dosyć małe, ale wygląda dzięki temu też ta figurka bardzo uroczo. Ma przeuroczy, otwarty pyszczek i widać, że ten piesek jest bardzo szczęśliwy. Jest przedstawiony lekko w ruchu, bo ma jedną łapkę tak trochę zgiętą i widać po prostu, że w tym momencie idzie czy coś takiego. Bardzo Wam polecam tą figurkę, jest przeurocza. Moim zdaniem malowanie mogło być bardziej realistyczne, ale sama sierść jest przepięknie wykonana. Tutaj naprawdę się postarali i piesek wygląda po prostu uroczo, więc jak najbardziej bardzo sympatyczna figurka pieska. Oczywiście wszystkie oferty, gdzie możecie ją kupić, znajdziecie w opisie tego filmu.
Pies rasy Sznaucer miniaturowy o imieniu Mars z firmy Schleich dwa tysiące dziewiętnaście. Mam go z kalendarza adwentowego dwa tysiące dwudziestego. Piesek jest w całości w kolorze czarnym, nie ma na sobie żadnych cieni, ale pod światło widać, że jest mocno błyszczący, ale mi to akurat nie przeszkadza. Ma czarne oczy, które bardzo słabo widać przez całą czarną sierść. Nos i opuszki na łapkach niestety też są czarne. Moim zdaniem opuszki mogłyby być tutaj różowe, wtedy na pewno byłoby jej widać. Mamy jeszcze różowy wystający język i to jest jedyna część tego pieska, która nie jest czarna. Więc właściwie ten pies to cała figurka po prostu czarna, bez żadnych cieni i tylko ten różowy język się wybija na tle tej czarnej plamy, że tak to nazwę. Malowanie jest bardzo realistyczne, bo występują takie sznaucery miniaturowe. Możecie sobie zobaczyć porównanie na zdjęciu. Więc jeśli chodzi o realistyczność, to ten pies jest super wykonany, ale moim zdaniem jest jednak zbyt czarny. I nic właściwie nie widać, jeśli chodzi o detale, takie mniejsze. To, co bardzo widać, to bardzo ładnie wyrzeźbioną sierść na całym ciele tego pieska. Nie jest ona mocno długa, ale na pewno jest dłuższa niż u innych figurek psów. Taka, powiedziałabym, średniej długości. Na całym ciele ta sierść jest przepięknie wyrzeźbiona. Widać właściwie każdy włosek pojedynczy. Na jego pyszczku też bardzo ładnie widać włoski obok nosa, gdzie tworzą troszeczkę taką bródkę. Na uszach też mamy bardzo ładnie wyrzeźbione włosy i mamy też wyrzeźbione krzaczaste brwi. Mamy też uniesiony do góry ogonek, a sam piesek jest w pozycji stojącej po prostu. Moim zdaniem bardzo uroczy piesek, bardzo mi się podoba, że ma otwarty pyszczek i widać ten wysunięty języczek. Dzięki temu widać też, że ten piesek jest po prostu szczęśliwy. Sierść ma po prostu wykonaną przepięknie i bardzo się tutaj postarali. Kolorystyka jest bardzo realistyczna, ale moim zdaniem mogliby dodać jakiś kolor na opuszki na łapach, na przykład różowy, żeby bardziej się wybijały. I przydałyby się też jakieś chociaż brązowe cienie, żeby nadać jakąś głębię temu piesku. Ale takie jest tylko moje zdanie. Niestety ciężko znaleźć oferty z tym pieskiem. Występuje on tylko w tym kalendarzu adwentowym, który już no raczej ciężko kupić, ale postaram się znaleźć jakieś oferty jeszcze z tym kalendarzem, jeśli mi się uda. Ale jeśli chodzi o samą tą figurkę, to znalazłam tylko jedną ofertę na O L X i zostawię Wam do niej linka w opisie. I jeśli właśnie znajdę jeszcze oferty z kalendarzem adwentowym dwa tysiące dwudziestego, no to postaram się też wrzucić oferty w opisie.
Pies rasy Border Collie o imieniu Snickers z firmy CollectA, skala Micro Mini, czyli jeden do sześćdziesięciu czterech. Jeśli się pomyliłam, to możecie mnie poprawić. Jest to najmniejsza figurka psa, jaką posiadam w swojej kolekcji. Ten piesek jest w całości czarny, jego łapki są białe i na środku pyska ma też taką białą kreskę. I na brzuchu również jest biały. Tak samo właściwie cały ogon jest biały, tylko początek mamy czarny. Jeśli chodzi o cieniowanie, no to nie jest ono moim zdaniem bardzo płynne. Widać pomiędzy czarnym i białym jakiś lekki gradient, ale widać też kreski, taką jakby przerwę pomiędzy czarnym a białym, więc według mnie to cieniowanie jest takie średnie, bym powiedziała. Nosek jest czarny i oczy również i bardzo słabo je widać. Niestety nie mamy wyrzeźbionych opuszek na łapkach, ale rozumiem to, bo ta figurka jest tak mała, że, że ciężko byłoby cokolwiek tutaj wyrzeźbić na tych małych łapkach, ale o dziwo mamy na brzuchu, z tego co mi się wydaje, wyrzeźbione narządy płciowe, więc widać, że jest to pies. Chociaż to jest tylko wyrzeźbiona taka na środku wypukła kropka. I nawet mamy napisy i jakieś inne oznaczenia. Ale niestety nie ma podanego żadnego roku, z którego jest ten piesek, tylko po prostu jest nazwa Collecty i mały napis China, więc wiadomo, że ta figurka została wyprodukowana w Chinach, tak jak większość znanych figurek. Nawet jeśli ta figurka jest tak mała, to ma wyrzeźbioną bardzo ładną sierść, muszę przyznać. Bardzo mi się podoba wyrzeźbienie włosów na szyi. Widać, że jest to gruba sierść. Mamy też bardzo ładnie wyszczególnione uszy. Sama figurka jest w prostej pozycji stojącej. Podziwiam, że CollectA robi aż tak małe figurki, ale jeśli chodzi o tą serię Micro Mini, to nie wszystkie figurki mi się podobają i raczej nie będę ich zbierać. Tą figurkę dostałam przez przypadek, ponieważ jak kiedyś zamawiałam coś na Monocerusie, to tam mają taką akcję, że jeśli zamówi się jakieś figurki z Collecty, to dostaje się w gratisie do zamówienia jakąś figurkę z CollectA Micro Mini. Jest to oczywiście wysyłka losowa, więc nie wiadomo, jaki model dostaniemy, więc myślę, że jest to taka ciekawa forma niespodzianki i ja bardzo lubię dostawać gratisy, więc ucieszyłam się z tej miłej niespodzianki, ale te figurki nie są dla mnie jakoś szczególnie ważne w kolekcji. Dla mnie to bardziej taka ciekawostka, żeby też je pokazywać po prostu w filmach, w jakichś porównaniach, czy po prostu je recenzować przy okazji.
I właśnie przy okazji tego filmu postanowiłam Wam ją pokazać, bo jest to również najmniejsza figurka psa w mojej kolekcji, więc zostawiłam to dla Was jako taką ciekawostkę. Ale ogólnie moim zdaniem te figurki są średnio wykonane, wyglądają jak figurki z Chińczyka trochę w takim bardzo małym rozmiarze, więc raczej ich nie polecam, bo też ciężko im się robi zdjęcia czy nagrywa filmy. Nie próbowałam z nimi nagrywać żadnych scenek, tak samo z tymi figurkami koni. Tak samo z tymi figurkami koni, które posiadam. Mogliście je zobaczyć w jakichś innych filmach. Naprawdę ciężko byłoby coś z nimi nagrać, więc one raczej nigdy się nie pojawią w żadnej mojej produkcji, bo są dla mnie po prostu te figurki niepraktyczne i dlatego sama bym ich nie kupiła. Ale zostawiam po prostu dla ciekawostki, tak jak już powiedziałam. Jeśli chodzi o dostępność tych figurek CollectA Micro Mini, to z tego co wiem, to jeszcze w Biedronce możecie kupić saszetki niespodzianki z końmi oraz z tego co mi się wydaje też są z dinozaurami. Może wam tutaj wstawię jakieś zdjęcie, jak wyglądają te saszetki i możecie zobaczyć, czy są u was dostępne. No i właśnie można je dostać jako grat, jak zamawiacie na Monocerusie coś z Collecty, ale oczywiście nie wiecie wtedy, jaką figurkę dostaniecie. CollectA też w zeszłym roku robiła taki kalendarz adwentowy, gdzie były właśnie te figurki w takim rozmiarze. Nie wiem, czy był akurat tam ten piesek, ale inne figurki właśnie były. I chyba można je też kupić w jakimś zbiorowym zestawie, ale jak szukałam jakichś ofert, to ciężko było coś znaleźć. Pies Dingo o imieniu Rex. Teraz mogę Wam już powiedzieć, skąd mam tą figurkę. Pochodzi ona z gazetki, która nazywa się po prostu Psy. Tutaj Wam wstawię zdjęcie właściwie całej serii tych gazetek. Te gazetki pochodzą z dwa tysiące trzynastego roku i zawierały w sobie różne figurki psów. Teraz oczywiście już nie są produkowane. Wcześniej nie wiedziałam właśnie, skąd pochodzi ten pies oraz Golden Retriever i Bernardyn, którego mam w swojej kolekcji, ale dzięki jednemu z widzów dowiedziałam się właśnie, skąd pochodzą te trzy pieski. Także bardzo dziękuję za pomoc. A teraz przechodzimy do psa Dingo. Jest on w kolorze jasno-kremowym, powiedziałabym, że w bardzo żółtym odcieniu. Na jego tułowiu mamy brązowe plamy, jedną bardziej przy szyi, a drugą można powiedzieć na zadzie. Tak samo górna część głowy jest w całości brązowa. Końcówki uszu są czarne. Mamy też czarne oczy, dosyć duże, i czarny nosek. Są też namalowane czarne pazury. Niestety opuszki na łapkach nie są pomalowane i mamy w zasadzie zaznaczoną tylko jedną opuszkę na każdej łapce. To cieniowanie jest moim zdaniem okropnej jakości. Nie ma pomiędzy tymi kolorami żadnych płynnych przejść. Są to po prostu plamy umieszczone na ciele. Jeśli chodzi o głowę, to mamy tutaj podobną sytuację. To cieniowanie na głowie moim zdaniem jest bardzo niechlujnie zrobione. Natomiast cieniowanie na ogonie i na reszcie ciała, gdzie ciało jest jasne, wygląda to troszeczkę lepiej, bo mamy bardzo ładne połączenie między kremowym a białym kolorem, które widać głównie na szyi, na końcówce pyska, na ogonie i cały brzuch również jest biały. To malowanie moim zdaniem nie jest realistyczne. Psy dingo w rzeczywistości wyglądają zupełnie inaczej. Może kolorystyka jest w pewnym stopniu zachowana, ale moim zdaniem to malowanie nie jest realistyczne. Możecie sobie zobaczyć na porównaniu, jak wygląda prawdziwy pies dingo. Widać, że próbowali coś tutaj zrobić, ale jednak im po prostu nie wyszło. Ten piesek ma otwarty pyszczek i w środku mamy różowy język. Niestety wnętrze pyska nie jest w środku pomalowane, mamy właśnie tylko ten język. Na całym ciele mamy wyrzeźbioną krótką sierść. Ogonek widać, że jest dosyć puchaty i ma bardzo ładnie wyrzeźbione włosy. Jest taki trochę wykręcony i skierowany w jedną stronę. Widać, że ten pies jest przedstawiony w ruchu. Podsumowując, moim zdaniem ten pies nie jest najlepiej wykonany, nie jest realistyczny, ma okropne malowanie. Rzeźba jest całkiem niezła, ale nie polecam tej figurki i poza tym nie da się już raczej jej kupić.
Pies Bernardyn o imieniu Scooby, gazetka o nazwie Psy z dwa tysiące trzynastego roku. Ten pies jest w głównej mierze biały, jego całe łapy oraz pewna część tułowia i pyska są białe. Jego uszy oraz miejsca, gdzie są oczy, są pomalowane na ceglasto-brązowy kolor. Tak samo właściwie cały zad jest pokryty tym kolorem. I mamy jeszcze na tych brązowych elementach takie czarne kropki czy też kreski oraz na uszach mamy po prostu czarne cieniowanie. Oczy są czarne i na środku oczu mamy namalowane białe źrenice. Chyba miały to być jakieś odbłyski na oczach, żeby bardziej się wybijały, ale przez to te oczy wyglądają po prostu tak creepy, że ten pies mógłby grać w jakichś filmach takich strasznych, czyli po prostu w horrorach. Mamy bardzo różowy język oraz wnętrze pyska też jest pomalowane na różowo. I mamy też białe zęby. Spody łapek są ciemno-szare, a pazury są czarne. Jeśli chodzi o malowanie, to moim zdaniem jest ono okropnej jakości. W pewnym stopniu przypomina Bernardyny. Możecie sobie zobaczyć porównanie na zdjęciu. Widać, że próbowali zrobić podobne malowanie, jak mają prawdziwe psy, ale nie jest ono w stu procentach realistyczne. I samo wykonanie jest po prostu masakryczne. Nie ma pomiędzy tymi kolorami żadnych przejść. W szczególności na ciele tego psa widać, że są to po prostu plamy takiego ceglastego koloru i tyle. I przy okazji jest to namalowane bardzo niestarannie. Na głowie wygląda to już troszeczkę lepiej, ale samo cieniowanie czarne też jest okropnie zrobione. Wnętrze pyska też nie wygląda najlepiej i niestety nie widać wyrzeźbionych opuszek na łapkach. Chyba w ogóle je tutaj pominęli, albo po prostu ich nie widać przez to szare malowanie. Mamy nawet wyrzeźbione narządy płciowe, co jest dosyć ciekawe przy takiej figurce i całkiem nieźle jest wyrzeźbiona tutaj faktura sierści. Jest ona dosyć krótka, ale widać, że ogonek jest bardzo puchaty. Sam piesek wygląda dosyć uroczo z tym wysuniętym językiem i otwartym pyszczkiem, ale przez te oczy wygląda po prostu tak creepy, że ciężko się na niego patrzy. Moim zdaniem mogliby usunąć te białe kropki na jego oczach. Więc moim zdaniem ten pies jest okropnie wykonany i totalnie wam go nie polecam, jeśli uda wam się gdzieś go znaleźć. Ale zostawiam go tak samo jak resztę psów z tych gazetek, bo mam do nich wielki sentyment, ponieważ mam je już od czasów mojego dzieciństwa i ciężko byłoby się z nimi rozstać. I zostawiam je po prostu dla sentymentu, nawet jeśli teraz w ogóle mi się nie podobają.
Na sam koniec tego filmu bardzo nietypowa figurka psa, czyli Cerber z firmy Papo dwa tysiące dziesięć. Jest to oczywiście pies z trzema głowami, który w mitologii strzegł wejścia do piekła, czyli właściwie strzegł fortecy Hadesa, gdzie przenikały wszystkie dusze. Tutaj Wam może zostawię jakiś opis w opisie oraz tutaj gdzieś pojawi się pewnie jakieś zdjęcie, żebyście mogli sobie więcej poczytać o tym niezwykłym stworzeniu. Ja tą figurkę kupiłam już jakiś czas temu na zagranicznej stronie, z tego co pamiętam była to jakaś strona francuska. Link oczywiście do unpackingu będziecie mieli również w opisie. I kupiłam go specjalnie do filmu Historia Trzech Braci, o którym Wam już wiele razy opowiadałam na kanale, ale tutaj nie będę rozwijać tego tematu, żeby po prostu nie zajmować filmu. Ale jeśli ktoś z Was ma pytanie, o co chodzi z tym filmem, no to może to napisać w komentarzu, wtedy mu odpowiem. A teraz przechodzę do recenzji tej niezwykłej figurki. Pies jest pomalowany w całości na kolor czarny. W zasadzie nie ma na sobie żadnych mocno widocznych cieni. Jedynie zauważam ciemnobrązowe cienie tak pod światło na całym ciele. Najbardziej je widać na brzuchu, w szczególności tam, gdzie są wyrzeźbione narządy płciowe. Każdy z tych trzech psów ma pomalowane oczy na kolor brązowy i są namalowane czarne źrenice. I każdy z psów ma dokładnie pomalowane na biało zęby, a każdy pyszczek w środku jest pomalowany na ciemnoczerwony kolor. Każda głowa ma na sobie obroże z kolcami pomalowanymi na kolor srebrny, a same obroże są po prostu czerwone. Pazury oraz opuszki na łapkach są czarne. I na szczęście widać je, pomimo że ten pies jest w tak ciemnym kolorze. Ta figurka jest przepięknie wyrzeźbiona, ma na całym ciele wyrzeźbione przepiękne mięśnie.
Naprawdę widać, że ten pies jest bardzo umięśniony. Jego głowy wyglądają bardzo imponująco. Też mamy pięknie wyrzeźbione mięśnie i zmarszczki na każdym z pysków. Jeśli chodzi o otwarte pyszczki, to mamy przepięknie wyrzeźbione zęby. Widać dokładnie każdy ząbek i bardzo ładnie też widać języki w środku. Obroże również są bardzo ładnie wyrzeźbione. Mamy zaznaczony dokładnie każdy kolec. Mamy też przepięknie wyszczególnione pazury i same opuszki też są przepięknie wyszczególnione. Na brzuchu widać lekko zaznaczoną sierść i mamy wyrzeźbione narządy płciowe. Ogon jest bardzo cieniutki i długi, dosyć nietypowy jak na psa, ale jest to taki pies, powiedziałabym, bardziej magiczny, więc wiadomo, że nie jest to realistyczny wygląd, w szczególności patrząc na te trzy wściekłe głowy. Ten pies to najlepiej wykonana figurka w mojej kolekcji, jeśli chodzi o ten typ zwierząt. Naprawdę wygląda imponująco, strasznie i jest po prostu przepięknie wykonany. Jeśli chcielibyście mieć takiego psa, bardzo nietypowego i takiego magicznego, to bardzo Wam go polecam. Jest naprawdę świetną figurką. Występują na rynku z innych firm też Cerbery, ale moim zdaniem ten jest naprawdę genialny i najlepszy z tych wszystkich. Przynajmniej takie jest moje zdanie. W opisie tego filmu znajdziecie wszystkie oferty, gdzie możecie kupić tego psa, bo kilka udało mi się znaleźć. To będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzach, jakie Wy macie figurki psów w swojej kolekcji. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał i kliknąć w dzwoneczek, aby nie przegapić następnych filmów na moim kanale. Wtedy będziecie wspierać moją dalszą działalność. W opisie tego filmu znajdziecie wszystkie oferty, gdzie możecie kupić każdą figurkę pokazaną w tym filmie oraz znajdziecie również link, linki do moich mediów społecznościowych, na których jestem często aktywna, więc jeśli jeszcze Was tam nie ma, to zapraszam, bo wrzucam różne ciekawe rzeczy. I w opisie znajdziecie też informacje techniczne, czyli czym robię zdjęcia, czym nagrywam i gdzie montuję filmy. Do zobaczenia w kolejnych filmach.